Była zwykłą dziewczyną z miasta. Nie wiedziała, że jej tajemniczy wujek wkrótce odmieni jej życie raz na zawsze.
Nie bez powodu zaprosiłem cię na herbatkę. Otóż jest pewna rzecz, o której powinnaś się dowiedzieć. Jesteś superbohaterką.
Co?
Gówno, masz supermoce, po prostu! Super szybkość, niczym gepard, zwinność węża, wzrok sokoła czy innego bociana. Zrozum to. Wszystko jest w zasięgu twoich możliwości. Po prostu jesteś super. Nie bez powodu zaprosiłem cię na herbatkę. Otóż jest pewna rzecz, którą powinnaś wiedzieć.